Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już sporo stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie! Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym.
Opowiadanie ewangeliczne zawiera w sobie wiele ciekawych i ważnych teologicznie wątków, z których każdy może pretendować do roli tematu wiodącego. Niemniej jednak osoba Jezusa z całą pewnością jest najważniejsza. To On daje ważny i jakże potrzebny przykład wdzięczności Ojcu Niebieskiemu, wyrażonej modlitewnie po dokonaniu cudu rozmnożenia chleba. Modlitwa wdzięczności Bogu za otrzymane dobro, przeżywana z potrzeby serca i w samotności, to coś, czego wydaje się brakować współczesnemu człowiekowi. Jezus jawi się także jako ostoja spokoju, opanowania i władzy nad siłą emocji i mocami natury w obliczu rozpaczliwych zmagań apostołów. Ta postawa nieustannie przyświeca jego wyznawcom, często pogubionym w błahostkach tego świata. Wreszcie Jezus jest tym, który zaprasza do siebie, a jeżeli trzeba, ratuje człowieka, który nieustannie cierpi na chroniczny brak wiary i ufności wobec swojego Pana.